Dzień dobry. Dzisiaj razem, gdzie jesteś?
Tutaj.
Dzisiaj razem z Antkiem na 3 godziny wyskoczyliśmy połowić okoni. Próbujemy, walczymy. Okoniówki w ruch poszły.
Ale się okoń zgłosił.
Miłego oglądania.
Samo.
O, jakiś atak, jeszcze atak drapieżnika. Antek zauważył. Trzymajcie kciuki, by Antoś połowił okoni. Miłego oglądania.
Nie?
Piękna ryba. Nie spodziewałem się, Antek miał tutaj branie przed chwilą.
No właśnie miałem coś, przegryzło mi w ogóle całą...
Znaczy nie, uciął ci ten.
Uciął mi całą, no połowę przynęty.
Za szybko prowadziłeś, trzeba wolno, synku, patrz. Ciekawe, czy to okoń, czy...
Ale jedzie. To okoń, o.
Okoń to piękne.
Podbierzesz?
Ja sobie podbiorę.
Dobra.
Spokojnie, ty tutaj bliżej zobacz, podejdź. O tak właśnie.
O, bardzo ładny.
No, bardzo ładny. Bliżej, no. O, pięknie, mamy go.
Ojej, o jest, mamy.
I na tamte oczywiście.
5,5.
5,5.
Z Fishbaya.
Ten. Patrz, chudziutki, patrz, wypiął się, widzisz?
No, no. Oj, no chudziutki, ale ładny.
Ładny, patrz, długi. On to naprawdę... Chcesz go zmierzyć pewnie, tak?
Jak chcesz.
A czy tutaj mamy marker, to liczymy od tyłu.
A, to...
30 ma? Nie, nie ma 30.
30, nie ma, 28.
27, 28?
No 28.
28. Super już okonie.
Super okoń. No. Kolejny okoń.
Kolejny okoń.
Ładny.
Pa, i odprowadza, widzisz?
Odprowadzę. Widzę, widzę cały czas.
No.
Odprowadził.
Weźmiemy go tak.
Taki okoń.
Piękny. Fajny już taki naprawdę.
No 25, no już 25 na pewno.
25. Postaw grzbiecik. Nie chcę.
Musisz o tutaj bardziej, o tu. A, nie chcę.
Dobra, nie chcę. Dobra, wypinamy go już.
No dawaj, dawaj.
Aż same ten się wpiął.
O, ładnie wpięty.
No, obcążki chyba trzeba wziąć.
No. To było... Mam.
Jest u Antka ryba. Tato próbował mu coś znaleźć innego, ale dzisiaj wpadliśmy w żerowanie okoni. O, to chyba szczupak. Do góry, do góry, Antek, bo tam badyle. O, tato będzie przygotowany.
Mocno głową, to możliwe, że okoń.
Jak coś, to duży okoń. Może trafiłeś wreszcie okoń, mega okoń.
Jest okoń.
Może nie mega, ale duży.
Duży, no.
Duży, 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 dawaj, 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 dawaj. To okoń to ci się tutaj, dawaj, dawaj. Ci wędki nie połamie, spokojnie.
Dawaj, dawaj. Jest, patrz jaki piękny. Wypiął się od razu.
Bo słabo zapięty.
O, super, ale zobacz.
40.
Nie, synku, no, około 35.
35.
To nie będę ci zmieniał przynęty. Bo one dzisiaj naprawdę...
Czarują.
Uważaj, położymy, postawimy.
O kurde, jaki duży.
Weź go, weź w rączki go. Nie ugryzie cię, spokojnie, trzymaj. Trzymaj pewnie.
O, taki piękny okoń.
No. Poczekaj, zmierzymy go, połóż na razie.
Dobra.
Bo ja sobie, o. Jak chcesz go zmierzyć, dawaj go tutaj.
No tak.
Połóż go szybciutko, cyk. Na początku. 30 równo centymetrów.
No, 30. 31 nawet, dobra.
I Antoś będzie go wypuszczał.
Piękny okoń. Piękny, wypuszczamy. Dobra, łowimy dalej. Tata ma kolejny.
No, Antek, one są tam na tych badylach. Kładziesz na dnie przynętę, lekko podbijasz i jest ryba.
No. I tu ładna.
Nie wiem, czy się nie spięła, bo wlazło w badyle. Tak, spięła się.
Ajaj.
Antek, one stoją w samym badylu. Wystarczy wrzucić tam, położyć przynętę, lekkie podbicie, one zasysają, wiesz?
Aha, no dobra, to rzucam.
No, o tutaj, tak widzisz, tutaj te miejsce.
No dobra. Taki. Duży okoń.
Jest potwór. Dawaj, łowimy dalej.
Dobra. Jest, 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 jest.
Fajnie. Widzisz, mówiłem? Czekaj. Jest.
Wierzę z kamieni.
Czekaj, poczekaj. Mamy ją? Ciekawe, czy to okoń. Jak okoń, to będzie mega. O, rekord. Ale rips. Też 30.
No. A chudszy.
Chudszy, też 30. Nie mierzymy, ale około 30 cm spokojnie ma.
No. Wypnij i zrobimy zdjęcie, bo musimy zrobić.
Trzymaj. Robimy zdjęcie. Weź sobie wędkę połóż.
A to...
Ja go, on sobie bezpiecznie o, leży. Dla dziadka wysyłamy zdjęcie. Jest w siatce.
Ała.
No ma płetwy ostre. Dawaj z tym. Rybę. Mamy rybę, mam okonia. Nie tak fajnego jak Antoś, ale już też fajny już. Już jest naprawdę fajny, sportowy.
O kurde, fajny, no.
No taki to wiesz, dwudziestaczek. Hop. Taki Antek, wiesz, też fajnie się łowi. No oczywiście byśmy chcieli 30 połowić, a nawet 35.
Jeszcze fajnie walczy. Tak, kompletnie.
<laughs>
A prawie pod samą łódką ci chyba wziął.
No blisko łódki, no. I to chyba słuszny będzie. Ładny. Kolorystycznie ładny. Chyba Antek mi zrobi z nim zdjęcie, wiesz?
Dobra. O, ładny, ładny.
Patrz, jaki ładny, patrz, ładny, ładny, taki kolory ma ładne, nie?
No, no.
Nie jest może za wielgachny.
Czarniawy nawet ładny.
No, patrz, taki ciemniejszy taki, nie?
No, no, no.
O.
O no, taki ładny. Ładne płetwy takie pomarańczowe.
Ale agresor. Piękny. Patrz. O, udało się, bo miałem ten. Idziesz powoli. Idź sobie, przełóż go sobie spokojnie. Ładna ryba?
Bardzo. To szczupak.
Dawaj w górę, bo tu masz ten.
Szczupak.
To miał być oko. Dawaj, bo ci obetnie. Gdzie on jest?
Jest, poszedł.
Poszedł. Szczupak się nie liczy.
Kurwa, nie.
Popraw sobie, daj.
Tak.
Mała.
Myślałem, że taki duży okoń.
No, to szczupaki tak raz robią w bambuko przy łowieniu okoni. Że oszukują, że są dużymi okoniami.
<laughs> Malutki.
O Jezu, przynęta rozwala.
Jakby był duży szczupak, to jeszcze bym okej, no ale...
Ale to nie jest duży szczupak. Poczekaj, wiesz co, trzeba ci zmienić. Już te tanty się nam kończą. Mam, czekaj. No.
Po ten szczupak. Ale widziałeś, jak przynętkę?
Dobra, zmieniamy. No, nie, no to tak jest. Zawsze są przyłowy szczupaków przy łowieniu okoni, nie? Duży okoń. Kurde, jeszcze zaczep mam. Idę. Powoli, Antek. Powoli, powoli. Czekaj, to podamy. Powoli, powoli, powoli. Szczupak pewnie, no bo to już... Ale hol.
Jaki piękny okoń.
O, ty szczupaku, zobacz, jaki ładny okoń. To już jest 30 parę centymetrów.
Tak.
Piękny. A mówiłem, górka, mówiłem.
Ja same takie duże. No to tak.
Znam się na okonie, gdzie u nas są.
Jaki grubas.
Ale to pięknie dzisiaj okonie połowiłeś.
Trzy trzydziestki ponad.
No, ładna trzydziecha. Oczywiście tanta.
Mierzymy?
Jak chcesz, zmierzymy.
No, chciałem spróbować.
Weź, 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 bo mam przy uchu.
Czekaj. Okej.
Dawaj szybciej.
Okej. Jezu, ale on tak zassał, tak samo. Właśnie myślałam, że zassał.
Widzisz, ja mówię?
No 32, 2.
31, 32 może. Dawaj zdjęcie.
Dobra, chwilę.
Jedną ręką jakbyś ten, poczekaj, poczekaj, przygotuj się. Jedną ręką jakbyś trzymał, o. O, super, super, super. Dawaj go. Siup.
Po swojemu. Chlup.
Super.
Pięknie poleciał.
Z Antkiem fajną górkę. O takie Antek byś postawił. By było git. Fajną górkę mamy przed sobą. Spróbujemy z tej górki coś
Strzelić ładnego.
strzelić, jak to Antek mówi.
To ta górka tam o.
Przed sobą, nie.
A tu?
No, omijaliśmy ją, synek. Opływaliśmy raczej. Przed sobą masz... Teraz nas obróciło. Przed sobą, czyli przed sobą tak, o tam. O.
To tutaj o.
No, tylko daleko tak nie, bo tam pewnie ją złapiesz od razu. Deszczyk się rozpadał. O, tu gdzieś mamy ją przed sobą. Trzeba ten wybadać teraz przynętami, nie?
Nie oglądam.
Bo masz, patrz, nawet widzisz na wodzie. Rzuciłeś centralnie na ten, bo coś tam już wystaje, nie? Nie wiem, czy to pływa, czy wystaje.
Pływa, pływa.
To gdzieś na skraju. Szukaj sobie na skraju, ale deszcz się rozpadał.
No, tam.
Ale my jesteśmy twardziele.
Ja nie z cukru.
Antek nie z cukru, ja tak. Ja słodki.
Gdzieś musiał mi zaraz gumę podkleić, bo cała jest no, pogryziona.
To wymień sobie, bo deszcz pada, masz tu leżą jakieś różne.
Zaraz wyjmę, no.
Sobie weź. Czekaj, muszę tu, kurde, nic nie mówisz, deszcz pada, ja mam pudełko otwarte. Ajajajajajajajaj. Dobra, będziemy w domu suszyć.
Kończymy na dzisiaj ten wypad okoniowy. Było deszczowo, ale były okonie. Dla Antosia udało się kilka fajnych ryb złowić, mi też. Ciekawe, czy Antoś zdradzi, na jakie przynęty dzisiaj połowił okoni.
No połowiłem się przynęty na przykład na takie o.
Na
Fishbay Tanta.
oczy.
Taka 5,5?
Tak, 5,5 cm to chyba najbardziej skuteczne były, ale również łowiłeś na ripsy, bardzo skuteczne przynęty.
5,5. No, tu mamy też ripsy. Takie ripsy jeszcze.
Pokaż jeszcze.
O, takie o. I oczywiście bardzo polecamy haki JMC.
JMC haki do czeburaszki. Ostre, mocne i z dużym oczkiem. Naprawdę fajne, fajnie trzymają ryby. Udało się dla Antosia złowić naprawdę fajne okonie.
No, 3 okonie, ale duże miałem.
Duże okonie. Dzięki za oglądanie i do następnej relacji.
Cześć!